Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję Wam i niech moc zawsze będzie z Wami. Witajcie w Holokronie. W tym odcinku poznamy bliżej tak zwany plan awaryjny stworzony przez Imperatora. Jego częścią składową była operacja Popiół, ale to jedynie element szeroko zakrojonego planu, jaki misternie opracował Palpatine. Zapraszam. Sheev Palpatine miał na tyle mądrości i wiedzy o historii Sithów, że choć planował życie wieczne i robił ku temu wszystko co możliwe, wiedział też, że pewna losowość przypadków i działania mocy mogą kiedyś zakończyć się dla niego śmiercią, przynajmniej chwilową. Na taką ewentualność powstał właśnie tak zwany plan awaryjny. Projekt zakładał, że Imperium nie ma prawa istnieć bez imperatora. Jednocześnie plan zapewniał, że Imperium odrodzi się dzięki zgromadzeniu odpowiedniej ilości zasobów i personelu, który zdołałby przetrwać okres pustego tronu. W tajemnicy Palpatine przez wiele dziesięcioleci wysyłał imperialnych zwiadowców do nieznanych regionów galaktyki. W tym czasie inwestował w drogie zasoby wykorzystywane do obsadzenia nieznanych regionów magazynami, stoczniami i laboratoriami, o czym wiedział tylko on sam i zgromadzony przez niego personel. Pierwszą częścią planu było obserwatorium na Jakku, jedno z wielu obserwatoriów założonych przez Palpatina w całej galaktyce. Obserwatorium było podziemnym magazynem i składowiskiem na płaskowyżu Plaintive Hand, zbudowanym nad odwiertem prowadzącym bezpośrednio do rdzenia Jakku. W trzydziestym roku przed bitwą o Yavin, będąc jeszcze najwyższym kanclerzem Republiki, Palpatine i jego doradca Yup Tashu rozpoczęli budowę obserwatorium i odwiertu. Do budowy obiektu Palpatine wykorzystał armię droidów. Obserwatorium stało się swoistą bombą. Umieszczenie relikwii i artefaktów Sithów na dnie odwiertu w wypadku detonacji rozsadziłoby rdzeń Jakku, wywołując kataklizm, który zniszczyłby planetę oraz orbitujące i uziemione siły Imperium oraz wroga. Palpatine uważał, że zagłada musi być obustronna. Drugą częścią planu był Gallius Rax, mieszkaniec Jakku, którego Palpatine przyjął jako protegowanego po tym, jak Rax natknął się na plac budowy. Palpatine zlecił Raxowi pilnowanie tego miejsca podczas jego nieobecności. Kanclerz musiał dalej budować swoją polityczną potęgę. Po tym, jak Rax udowodnił swoją wartość, Palpatine nagrodził go wysokim stanowiskiem w nowo utworzonym imperium. Dostał też tajne rozkazy. W przypadku śmierci imperatora miał on dalej nadzorować plan awaryjny. Pośmiertne rozkazy miały być przekazywane przez droidy pełniące funkcje specjalnych posłańców.
Trzecia część planu obejmowała elektów Raxa i Palpatina, wybraną liczbę godnych imperialnych oficerów i personelu, których wybrał też Rax. Ich celem była ucieczka do nieznanych regionów, które były znane z tego, że nawigacja była prawie niemożliwa bez użycia tajnych współrzędnych nadprzestrzennych. Korzystając z informacji częściowo uzyskanych przez wielkiego admirała Thrawna, który pochodził z okolic nieznanych regionów, starożytne komputery umieszczone w obserwatorium na Jakku przez lata kreśliły trasy przez tą część galaktyki, ostatecznie wyznaczając bezpieczne przejście. Kiedy trasa została wyznaczona, Rax miał na pokładzie superniszczyciela wyruszyć w nieznane, by budować tam nowe imperium. Po śmierci imperatora w bitwie o Endor plan został w pełni aktywowany. Droidy posłańcy wyruszyli i przekazali rozkazy najważniejszym dowódcom, którzy byli lojalni wobec ostatniej woli imperatora. Rozpoczęła się operacja Popiół, która obejmowała użycie promieni zakłócających klimat na Naboo oraz wielu innych planetach, zarówno tych lojalnych imperium, jak Vardos, oraz na planetach buntowniczych. Planety po takim działaniu przestawały być zdatne do życia. Admirał Rax utrzymywał plan w ścisłej tajemnicy przed swoimi podwładnymi, nawet przed Radą Cienia, składającą się z najwyższych urzędników i dowódców Imperium. W końcu Rax objął przywództwo nad zjednoczonymi resztkami Imperium i rozkazał swoim siłom zebrać się na Jakku na ostateczne starcie z Nową Republiką. Rax planował zabić tam wszystkich na miejscu, wyjątkiem był Brendol Hux, którego Rax uważał za istotnego dla ciągłości planu Imperatora. Admirał polecił komendantowi Huxowi przeszkolić na Jakku miejscowe dzieci w żołnierzy, którzy staną się podwalinami nowego imperium. Podczas szalejącej bitwy nad planetą Rax i Jup Tashu zdetonowali relikwie Sithów w jądrze planety, by wywołać kataklizm. Rax następnie zabił Tashu, wpychając go do odwiertu. Zanim Rax mógł uciec ze świata, został zabity przez mściwą wielką admirał Sloane, której zaszedł wcześniej za skórę. Plan jednak był już w ruchu. Admirał Sloane została nową wykonawczynią woli imperatora. Na pokładzie jachtu Palpatina, zwanego jako Imperialis, wraz z Huxem i jego synem oraz dziećmi szkolonymi na żołnierzy, wyruszyli na rendezvous z superniszczycielem w nieznanych regionach. Po bitwie o Jakku wielki wezyr Mas Amedda formalnie ogłosił poddanie się imperium i podpisał tak zwaną galaktyczną konkordancję w piątym roku po bitwie o Yavin. Porozumienie to zdecentralizowało imperium, zmuszając je do pozostania w określonych granicach w jądrze i wewnętrznych rubieżach, podczas gdy na Coruscant utworzono tymczasowy rząd nadzorowany przez Republikę. Garstka imperialnych dowódców nie zgadzała się na traktat pokojowy i dalej prowadziła walkę z Republiką. Inne siły uciekły w kierunku nieznanych regionów, używając tajnych współrzędnych nadprzestrzennych.
Wyczerpane restrykcjami Nowej Republiki i reparacjami wojennymi Stare Imperium w końcu obumarło, a polityczni sympatycy Imperium dołączyli do centrystów w Galaktycznym Senacie. Zapanował względny pokój. Jacht Imperialis dotarł w końcu do niszczyciela Zaćmienie w nieznanych regionach. Sloane uznała, że to pora na utworzenie tak zwanego pierwszego porządku, który z czasem przeistoczył się w ruch zwany jako Najwyższy Porządek. Sława i potęga Imperium w końcu zostały odzyskane. Podczas gromadzenia sił zbrojnych Najwyższy Porządek skolonizował duże połacie nieznanych regionów. Siły zostały ostatecznie przejęte przez najwyższego przywódcę Snoke'a. Jak skończyła się jego historia, wiemy oczywiście z filmów. W rzeczywistości Snoke okazał się być zmodyfikowanym genetycznie klonem, za którym stali członkowie kultu Sith Eternal, będących kadrą lojalistów ciemnej strony mocy. Chcieli oni ożywić religię Sithów i ponownie ustanowić autorytarny reżim obejmujący całą galaktykę. Głęboko w odmętach nieznanych regionów skrywała się planeta Exegol, ukryty świat Sithów, w którym mieszkał odrodzony imperator. Posługując się Snoke'iem, pociągał za sznurki i prowadził aktywną walkę z Republiką. Jego celem było uwieść potomka rodu Skywalkerów, młodego Jedi Bena Solo, który posiadał surową siłę w mocy. W ciągu roku od momentu objęcia władzy przez Kylo Rena galaktyką wstrząsnęła transmisja o przypuszczalnie zmarłym imperatorze, w której to groził zemstą na wolnych światach i zwiastował powrót Sithów. Bezpośrednio przed śmiercią swojego pierwotnego ciała Palpatine przeniósł swoją świadomość daleko w głąb nieznanych regionów, gdzie klony jego ciała czekały na przyjęcie Mrocznego Pana. Ostatecznie plan jednak zawiódł. Rey oraz Ben pokonują wspólnymi siłami Imperatora, który raz na zawsze zostaje zniszczony, a wraz z nim sitański kult oraz jego nowe imperium. To wszystko w tym temacie. Mam nadzieję, że ten odcinek wytłumaczył wam nieco tą zawiłą historię. Dzięki za oglądanie, ukłony dla patronów i niech moc zawsze będzie z wami.